Cześć, witajcie w nowym formacie ultraZRĘCZNI VLOG. To jest nasza nowa forma pokazywania tego, co się dzieje w drużynie Łomża Vive Kielce. Ale jeśli byście chcieli wrócić do tego, co pewnie pamiętacie, czyli ultraZRĘCZNI, zręcznościowego konkursu naszej drużyny w Hali Legionów, no to dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście do tego wrócić, czy nie. A jeśli tak, to czy to ja miałbym prowadzić, czy może kolega Norbert?
Macie jedną szansę.
Bo na pewno to pokaże i nakręci najlepiej jak się da Piotrek.
To była masakra, jak my niż, niż drużyna niemieckiej. My mieliśmy razem rzeczywiście jeden wyniki pozytywne i <laughs> oczywiście to nie jest, to nie jest nasz sport, to jest tylko kto ma e, największe zawodnicy na kadrę albo e, e, w kraju, które są, które są dobre.
Arek, top. Bardzo dobrze. Um, no, po Polish, olej, Szycio, wszystko bardzo dobrze. I ja okej.
A Didi?
Okay. Didi nie, nie, nie Didi, <laughs> nie, no oczywiście. Didi i Turna, bardzo dobrze. Andy nie. Ale a, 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 Andy nie, tak?
Andy tylko grał jeden mecz. Tak.
Jeden mecz.
Te dwa pierwsze mecze y, zrobiły nadzieję w nas i, i chyba w, chyba w całej, w całej społeczności piłki ręcznej, natomiast no, no wymagaliśmy więcej od siebie, bo chcieliśmy to spotkanie z Niemcami też wygrać i, i wiem, że, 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 że możemy wygrywać takie spotkania z Niemcami. Potem dwa spotkania bardzo słabe z, ze Szwecją i z Norwegią, no i, i tu na pewno wymagamy więcej od siebie. Niekoniecznie musimy zawsze wygrywać, ale, ale żeby te mecze wyglądały lepiej i na pewno są nadzieje, są szanse na, na, na lepsze wyniki, ale no mówię, wymagamy więcej od siebie niż, niż, tylko, niż tylko wyjście z grupy.
Kielce!
Mamy dzisiaj pierwszy briefing po przerwie reprezentacyjnej, po przerwie na Mistrzostwa Europy. To jest briefing przed meczem ze Szczecinem, który odbędzie się w Hali Legionów, pierwszym meczem po tak długiej przerwie. I gośćmi są dzisiaj Krzysztof Lijewski, drugi trener drużyny Łomża Vive Kielce oraz Arkadiusz Moryto.
Każdy zawodnik przyjeżdżał troszeczkę w innym terminie. Zaczęli, zaczęliśmy przygotowanie siedemnastego stycznia, było nas raptem cztery albo pięć zawodników, także chłopaki na początku trenowali bardzo indywidualnie, było dużo biegania, dużo bazy tlenowej, dużo ciężarów na siłowni było przerzucanych. Bardzo mało zabawy z, piłe, z piłkami, natomiast w kolejnych już tygodniach przyjeżdżało coraz więcej zawodników już z Mistrzostw Europy, czyli oni już byli tak naprawdę w graniu, tylko byli po prostu zmęczeni fizycznie i psychicznie. Im trzeba było dać troszeczkę więcej odpoczynku na regenerację, a tym zawodnikom, którzy byli z nami tu od początku, wdrażać kolejne elementy gry już z piłkami. Z doświadczenia wiem, że jak grasz na, na turnieju i, i osiągasz cel, który sobie założyłeś przed rozpoczęciem turnieju, to wracasz z, z, taką, z takim luzem psychicznym w głowie, że nie masz tego, nie masz tego zmęczenia psychicznego. Oczywiście to fizyczne zmęczenie jest, ale to jest raptem kilka dni regeneracji, odpoczynku, odpoczynku i praca z fizjoterapeutami i wracasz na obroty. Natomiast jeżeli zakładasz sobie, że chcesz osiągnąć bardzo duży sukces, a tego sukcesu nie odnosisz, to, to już jest większy problem. Tutaj głowa może troszeczkę y, siąść, mówiąc kolokwialnie, i, i tutaj mogą się zacząć problemy. Także y, są u nas zawodnicy, którzy bardzo dużo, bardzo mocno wierzyli w końcowy sukces i, i medale, ale niestety ich nie przywieźli. Natomiast wydaje mi się, że, że są na tyle profesjonalnymi zawodnikami, że sobie z tym poradzą. Też już widziałem rozmowy indywidualne przeprowadzone przez trenera Talanta z tymi zawodnikami. Więc wydaje mi się, że odpoczną psychicznie i, i będą gotowi na, na resztę sezonu.
Szczecin. Porozmawiamy o Szczecinie, już długi czas nie trenowaliśmy. Szczecin, my wiemy, jest zespół, który ma takie problemy. Musimy mieć dużo szacunku najpierw, żeby zagrać taki mecz, żeby... Jaki cel jest tego meczu? Jeszcze raz powtarzam. Cel jest, że dla tych zawodników, którzy nie byli na Mistrzostwach Europy, dostali trochę rytmu, rytm, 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 rytm.
Mamy kilka drobnych urazów. Mateusz Kornecki na wtorkowym treningu skręcił staw skokowy. Jego występ w sobotnim meczu stoi pod znakiem zapytania. W piątek okaże się, jak będzie wyglądał na treningu. Jest w procesie rehabilitacyjnym, codziennie z nim pracujemy. Tomek Gębala kontynuuje rehabilitację po operacji kolana. Jesteśmy w stałym kontakcie z Tomkiem. Wiem, że czuje się dobrze. Rehabilitacja przebiega bez żadnych powikłań. Wszystko idzie zgodnie z planem. Ufam w to, ufam mocno, że w tym roku, w tym sezonie zobaczymy Tomka jeszcze z nami.
Sześć miesięcy nie będzie gadek. Zawsze. Ślub, dziecko, sześć miesięcy nie ma chłopaka.
Zamknij, zamknij. Eh, arrête, arrête. Eh.
No, najpierw dziękujemy bardzo, Filip, że przyszedłeś pomóc nam. Macie cię potem zaprosić na kawę. I wtedy my dzisiaj nie robimy atak, zrobimy obronę. Jak Kara nie gra w obronie na ostatnim, to wtedy lepiej my zmienimy, a jutro porobimy to, ok?
I brate, najbolji? Ti pričaš po... Ja sve pričam, brate. Doktor po hrvatsku.
Dobry już jest, nie?
Naprawdę jest, naprawdę jest. Uczy się.
Myślisz, że się szykuje na transfer na Bałkany?
Nie, to zobaczymy. Teraz zostaje z nami jeszcze pięć lat. To...
Nadawałby się na Bałkany, czy by tam zginął?
Nie wiem, to musimy sprawdzić.
Krynica Zdrój chyba, tak?
No, Krynica Zdrój.
No coś takiego. No nie wybieram się, ale dostałem taką propozycję od Kamili.
Ale jest problem.
Eee, zawsze chciałem na nartach pojeździć, ale chyba jeszcze nie teraz.
No, tym bardziej,
Tym bardziej, że kostka chyba nie, nie pomaga w tym.
A jak bólowo myślisz, że jest szansa na sobotę, czy raczej?
Myślę, że jest szansa, ale nie w jakimś dużym wymiarze czasowym, ale jest.
No, dobrze zagrać, jak zawsze. Koncentracja i szacunek.
Na kogo zwracasz uwagę jutro?
No, mają jak zawsze ten Krupa, Wos, Wosik i chyba dwa najlepsze, nie? W ataku. Ale mają twardą obronę zawsze.
Są jakieś u was na uczelni? Czy
Czyli będzie duża walka.
Takie, że wysyłają...
Przeciwnik zawsze tak jest.
tak, Kupuje gotowy skrypt z waszej uczelni na ten, na ten przedmiot.
Dobra,
Dzięki.
Zapraszamy wszystkich na mecze ze swoimi pociechami, z dzieciakami. Mamy przygotowaną strefę animacji dla najmłodszych. Na każdym meczu będziemy starali się o to, żeby nowe rzeczy dla dzieciaków dołączały do tej strefy, do tego miejsca. Jak widzicie za moimi plecami naprawdę duża grupa młodych kibiców przychodzi na mecze piłki ręcznej w Kielcach.
No, idziemy. Idealnie w koszulkę się zaplątał. Tam kulę ruszył. Już wszedł, czy to po prostu tak strzeliło? No. A jak zatejpujemy mogę, czy nie?
Jak musisz, to możesz, bo tu no nie ma złamania.
Pan zawodnik miał zwichnięty drugi palec w stawie międzypaliczkowym bliższym, odprowadzone zwichnięcie, ustabilizowane, tak więc leczenie, dalsza diagnostyka, leczenie zachowawcze. Myślę, że będzie wszystko dobrze.
Czyli pięć
Co, szykujesz się do gry?
Tak jest, praca, no, nie ma piłkarzy ręcznych.
Dziś po meczu mamy świetną akcję. Jest to voucher, który otrzymają Państwo Sperkowie od swoich dzieci. W mailu podkreślili, że wolą kupić im to niż wakacje w Egipcie. Będzie to wymarzona niespodzianka. Mam nadzieję, że czeka nas naprawdę wzruszająca chwila.
Nie no, taką niespodziankę nam zrobili, że to jest nie do wiary.
Kuba?
Pan jest autorem zamieszania.
<laughs>
Pan jest autorem zamieszania.
Zresztą to nie pierwsza od nich niespodzianka, bo to było na wyjazd Final Four.
W Kolonii. O, ja mam akurat zakryte.
Bo oni się tym jarają tak jak niczym innym.
Powróciliśmy już do klubu i y, po tygodniu przerwy rozegraliśmy wreszcie mecz. A co do meczu, myślę, że, że dwie w miarę dobre y, połowy w naszym wykonaniu. W pierwszej troszkę y, parę y, nieprzestrzelonych stuprocentowych sytuacji, a oprócz tego było całkiem nieźle.
Jesteśmy właśnie w domowej spiżarni na warsztatach sushi. Dzisiaj robimy sushi, a za dwa dni jedziemy na narty.
Uważamy, że po prostu najlepiej przyjść na warsztaty i poczuć, jak to wygląda w praktyce.
Pracujemy właśnie w Sushiya i przyszliśmy tutaj zrobić warsztaty, nauczyć Państwa robić też sushi.
Idziemy ostro z tematem, nie ma półśrodków, na poważnie temat bierzemy.
Naciśnij kolanem na moją rękę. Tu. No to cześć.
Mati, podjąłeś decyzję, bo za pół godziny wyjazd do tej Krynicy.
Chyba nie zdążę.
Nie zdążysz?
Nie zdążę. Z drugiej strony jutro mecz w Opolu. A z Opola chyba kawałek jest.
Ciężko to pogodzić wszystko.
Może następnym razem, o.
Dobra.
Ale preferuję bardziej jakby z, y, zorganizowali, nie wiem, jakieś nad morzem coś, wiesz, jakieś cieplejsze klimaty niż Krynica.
Dobra. Dobra.
Przepiękna pogoda, słoneczko jest.
Tak jest, pierwszy zjazd i piwko.
Działeczka, muzyczka, zimna łomżunia. Dziewczyny grają w kometkę, grill skwierczy. Koledzy jak Łomża leżakują powoli. Łysy, Bolek, Radziu. A, i ten zaraz będzie chciał grzyba. To szybciutko, powolutko.
Łomża leżakuje w swoim tempie.